przykład przetestować i zobaczyć, jak to działa. Ja bym chciała Was teraz tylko jeszcze zaprosić do, na kilka słów dosłownie. Poproszę tutaj Ewę, aby, aby powiedziała właśnie taki swój testimonial. Jak, Ewo, czy mogę Cię prosić? O, jest Ewka. Jakbyś mogła powiedzieć kilka słów, jak dla Ciebie Healy zadziałało, bo myślę, że taki bezpośredni przekaz jest zawsze najlepszy. A wiem, że dla swojego synka używasz Healy, dla siebie, już, już jesteś jakiś czas. Zresztą poleciłaś też wielu diagnostom, którzy też <laughs> kwiaty Ci poprzysyłali, właśnie, bo, bo, bo chcieli okazać wdzięczność za to urządzenie, więc no podziel się z nami, jakbyś mogła.
Super, dzięki, dzięki Justynko, super wykład, bardzo Ci dziękuję, mi też się przyda, bo chciałabym z, z chęcią zrzucić kilka kilogramów po siedzeniu w domu rok i nie ruszaniu się, ale może tak króciutko, bo rzeczywiście pewnie już każdy stara się tam uciekać do swoich stref. Ja e, nie wyobrażam sobie życia bez Healy. E, kiedy się urodziłam, e, urodziłam się z jakąś wadą genetyczną jelit i z, od praktycznie dnia urodzenia miałam problemy jelitowe e, polegające na tym, że nie mogłam się wypróżniać nawet do miesiąca czasu, więc e, proszę mi wierzyć, że było to bardzo uciążliwe. E, miałam wiele różnych badań, leków stosowanych w ciągu życia i całe, całe praktycznie moje dorosłe życie męczyłam się z tym, że czasami bywało lepiej lub gorzej. E, w zeszłym roku e, było tak źle, że wylądowałam w szpitalu i tam już naprawdę były, um, lekarze mówili, że, że, że to prawdopodobnie jakieś rakowe komórki, ale to wszystko jest nieważne, <laughs> bo teraz od kilku miesięcy, kiedy stosuję Healy, moje problemy jelitowe tak się popra-, znaczy moja kondycja moich jelit się tak poprawiła, że regularnie, codziennie, jak każdy człowiek, mogę iść do toalety, yy, mogę spożywać więcej posiłków. Wcześniej miałam bardzo dużo nietolerancji i w związku z tym bardzo dużo różnych wzdęć, takich bardzo nieprzyjemnych. W tej chwili to praktycznie już całkowicie zanikło. Czasami jak sobie pozwolę, ale to też z mojej winy i przesadzę. E, Więc jakby w tej dziedzinie czuję, no, na, na, możecie sobie Państwo wyobrazić, jakie to, jakie to jest uciążliwe, kiedy człowiek nie może iść codziennie albo przez kilka tygodni do toalety. W tej chwili moje życie wygląda zupełnie inaczej. E, chciałam też wspomnieć o tym, jak, jak wspaniałe em, rezultaty e, program em, Balans Mentalny ma dla mojego syna, który e, ma dwanaście lat, e, cierpi na autyzm i A D H D i też e, depresję, e, ponieważ miał problemy w szkole, zanim poszedł do szkoły specjalnej, był, był to bardzo dla niego ciężki okres i w tej chwili niejako jeszcze troszeczkę mamy um, problemy związane z tym, z tą traumą, którą przeszedł. E, ale odkąd mamy Healy, codziennie rano e, włączałam mu program Spokój Wewnętrzny, ponieważ mieszkam w, w Anglii, więc nasze szkoły są otwarte od ósmego marca. I proszę mi wierzyć, że każdego dnia dał radę iść do szkoły, a jego średnia e, Obecność w szkole to była zazwyczaj trzydzieści procent albo dwadzieścia procent w skali roku. W tej chwili mieliśmy dziewięćdziesiąt dziewięć procent, opuścił tylko jeden dzień, ale to trochę z mojej winy. Także po prostu nie, nie umiem nawet Wam powiedzieć, jaka to jest radość, kiedy dziecko przechodzi tak wielki stres, bo prawda, zdrowie naszych dzieci jest chyba dla nas najważniejsze i kiedy wiem, że dziecko cierpi i ja próbuję wszystkiego, nic nie pomaga, podłączam mu Healy, spokój wewnętrzny, a my jedziemy w samochodzie, a on sobie śpiewa. <laughs> Nie płacze, nie krzyczy, nie mówi, że zostanie w domu, on sobie po prostu śpiewa i idzie do szkoły. To już chyba nic więcej nie trzeba dodać, prawda? To chyba na tyle dzisiaj. Życzę wszystkim miłego wieczoru i do usłyszenia.
Dziękuję. Dzięki, Ewko, dzięki serdeczne. Słuchajcie, ja myślę tak, że tych przykładów mamy tutaj rzeczywiście dużo, ponieważ już jest późno, ja nie, nie chcę już Was tutaj trzymać. Ja myślę, że będzie, że, że proponuję, abyście skontaktowali się z osobami, które Was dzisiaj zaprosiły. Jeżeli jeszcze jakieś szczegóły będą potrzebne, żeby, żeby wyjaśnić, żeby się dowiedzieć, bo to warto, ale pomyślcie, pomyślcie, czy jest przestrzeń na to, aby w to urządzenie się zaopatrzyć, bo ja gorąco Wam je polecam. Dla wielu ludzi, no ponad już sto tysięcy osób w tej chwili użytkuje Healy i są, jest już tak dużo testymoniali, tak dużo potwierdzeń, że, że to pomaga, że trudno jest po prostu to nawet przytoczyć. Na innych nagraniach też są um, wypowiedzi osób, jak zadziałało to w przypadku chorób skórnych, depresji, jelit, właśnie stanów bólowych, fibromialgii. Tak więc no, każdy temat, który gdzieś tutaj był przygotowany, są testymoniale właśnie w tym, w tym temacie. No, nie, nie przeprowadziłam jeszcze nikogo poprzez odchudzanie, tak więc myślę, że ten temat jest właśnie teraz się zacznie, mamy wiosnę, więc zachęcam wszystkich do tego, aby właśnie <laughs> w towarzystwie Healy rozpocząć proces powrotu do swojego ciała, w którym jest Wam dobrze, w którym czujecie się energetyczni i w którym będziecie mogli zdrowo długo żyć. Tak więc dziękuję serdecznie dzisiaj za spotkanie. Te osoby, które chcą, proszę sobie przejrzyj, przejrzyjcie te, to nagranie właśnie o programach. Myślę, że tam jeszcze też zdobędziecie więcej informacji i, i wtedy może wybierzecie takie programy, które są dla Was najlepsze. Dziękuję serdecznie za spotkanie. Do zobaczenia. Za tydzień będzie temat dotyczący, jak sobie